Odchylenie standardowe może odjąć mowę. To są gry hazardowe, przez które można stracić głowę.
Cześć wszystkim, kolejne zadanie z arkusza 2019 z poprawki. Tutaj mamy prawdopodobieństwo, polega na wylosowaniu jednej, dobra, ok, z której, no dobrze. Czyli tak, liczba, którą wylosujemy, ma mieć jednocześnie takie cyfry i takie cyfry. No, jedna na miejscu dziesiątek z tego zbioru, a z tego na miejscu jedności. To zrobimy sobie tabelkę. Będzie chyba w takich zadaniach chyba jest najłatwiej w ten sposób, tak mi się wydaje. Czyli zrobimy sobie jakoś tak. No i ten zbiór tutaj, czyli tu od jedynki się zaczyna, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka i dziewiątka. No i oddzielimy je od siebie. Ja tutaj nie będę się bawił we wpisywanie tych wszystkich cyfr. Oczywiście można sobie je wpisać. No, zaczynając od tej na górze oczywiście. No, ale nie ma jakiegoś obowiązku pisania tego, jest chyba trochę szybciej, jeżeli się tego nie pisze, takie mam wrażenie. No, nie muszę się tu bawić we wpisywanie po prostu wszystkich i będzie chyba przejrzyściej. No dobra, może sobie oddzielam, ale tu mamy od zera zaczynający się zbiór, to może jego zaznaczymy na czerwono. No i zepsułem, także poprawimy. Już tak. No i tam pooddzielamy resztę. <clears throat> Jak widać, ja tutaj wpisałem wszystkie cyfry, które są w tym zakresie. Oczywiście no, wpisałem wszystkie, bo w ten sposób będziemy widzieli, ile mamy tutaj cyfr, czyli wszystkich elementów tego zbioru dzięki temu. Czyli tu mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, czyli mamy 10 razy, no i tu mamy 9 cyfr, czyli 9, no i to będzie nasza omega, czyli może tak zaznaczymy, to są wszystkie zdarzenia, czyli 90 oczywiście, tak?
No i teraz musimy pozaznaczać sobie, nie, na przykład z krzyżykiem powiedzmy jedynkę 0, prawda, tutaj te wszystkie. Potem trójkę 0, potem piątkę, tak i tak dalej, i tak dalej. No i potem trójkę z dwójką, z zerem, z czwórką, dwójka, tak, jedynka z dwójką, ok. No dobra, czyli będzie teraz dalej piątka z tego zbioru, z dwójką z tego też jest, no i tak dalej, i tak dalej, czyli tutaj już widać. A potem mamy piątka, siódemka, też z każdą z nich, czyli tutaj wszystko było z dwójką i tak dalej, także zaznaczamy sobie resztę. Jak widać tutaj wszystko dzieje się nam co drugi. No i z tego zbioru tu było do ósemki, 2, 4, 5, dobra. Czyli liczymy teraz wszystkie krzyżyki, może tutaj już tak napiszę. No i wszystkich krzyżyków tutaj jest 25, czyli prawdopodobieństwo naszego zdarzenia A, tam polegającego na tym, co chcieli, no to jest 25 przez 10 razy 9, czyli 90. No i chyba możemy coś tutaj nawet skrócić. No to 5 osiemnastych po skróceniu. Także mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, daj suba, nie przedłużamy dalej. Cześć!
Odchylenie standardowe może odjąć mowę. To są gry hazardowe, przez które można stracić głowę.